Cześć.
Cześć, witamy serdecznie. Dzisiaj kolejna paczuszka, między innymi, no, koszą cały czas, bo nagrywamy dwa filmy, czy nawet trzy filmy pod rząd, moi drodzy.
Znowu tam poszłam. Dwa na razie, to jest drugi.
Na razie dwa, ale mamy jeszcze tutaj gazetki. Będziemy jeszcze nagrywać gazetki.
Trzeci.
Mamy gazetki, moi drodzy, tutaj, które dostaliśmy od Łukasza. Niemieckie wydanie DFB i Jazz Kikita. I przy okazji mamy także kolejną paczkę od naszego przyjaciela Łukasza. Co tutaj będzie się kryło? Sami zobaczcie. Myślę, że będzie coś dla mnie i dla Wiktora.
A ja sam nie.
Także Łukaszu, już z tego miejsca Ci dziękujemy. Podziękuj wujkowi.
Dziękuję.
A będzie pewnie coś fajnego.
A ja sam.
Nie, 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 tak nie, bo tam jest adres.
O, widzę, co tam jest.
No i dlatego mówiłem Ci, żebyś tam nie robił. Ale co jeszcze tam będzie?
Dlaczego Hot Wheels?
Co?
Dlaczego Hot Wheels?
A co chciałeś?
Bo Hot Wheels chciałem.
No to dlaczego jest Hot Wheels?
Bo chciałem Hot Wheels.
<laughs> No, zanurzaj rękę.
<laughs> No, dobrze.
Nie patrz, tylko wyciągaj. Z jakiej to będą serii? Pokaż. Mamy tak. Serię z tymi sportowymi, tak?
To jest sportowa, to jest normalna.
Tak, mamy serię z normalnymi. Mamy z normalnymi.
Jeszcze jest więcej ich.
Więcej ich jest? No nie mów, że ich jest więcej. Powoli, powoli, po kolei. Ja.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kolejna. Zobacz, odkładamy sobie to tak. Tu będą zwykłe, tak? Tu mamy kolejną sportową. Zwykła. Sportowa i sportowa.
Sportowa.
Czyli jest na razie, są po cztery. Teraz ja wyciągnę.
Ja wiem, co tam dla ciebie jest.
Jest tam coś dla mnie?
Gazetka.
No, gazetka tam jest. To gazetkę zostawimy na koniec.
To tutaj, potem.
Ale jeszcze tu coś jest, Wiktor. Wow, jeszcze. Jeszcze jest kolejna taka i kolejna taka.
O.
Gazetka jest. Wow, najnowsza, czekaj. Najnowsza gazetka Just Kick It. Znowu wydanie niemieckie możecie zobaczyć, w której zawarte są, zobaczcie, aż dwie saszetki. Karta limitowana Neymara, którą mamy.
O, i figureczka dla mnie.
I dla Wiktora figura z euro, więc mamy już tutaj, zobaczcie, sporo gazet od Łukasza.
Dziękuję, jeszcze jedna.
Kolejna saszeta i to chyba wszystko już, co?
Zobaczę, co tam jeszcze jest. Ale nie, chyba. O.
I jeszcze coś tu jest.
Tak.
I jeszcze jedna zwykła, ale tego nam dzisiaj przybyło. To już jest wszystko, moi drodzy, czyli teraz przeliczmy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem takich.
1, 2, 3, 4, 5 i 5 sportowych.
Tak, 7 takich i 5 sportów.
I 5 sportów.
Do tego kolejna gazetka Just Kit.
Z figurką.
Łukasz, bardzo, bardzo Ci dziękujemy z figureczką, także my sobie będziemy za chwilkę pewnie też coś jeszcze otwierać, jakąś serię sobie zrobimy.
Nie ma. To. To.
Ile masz z tej serii?
No.
2. A z tej? 4.
Ciu, ciu.
Nie, bo było 6 w sumie. No to jak masz z tej 2, no to z tej musisz mieć 4. Bo 6 mieliśmy saszetek. Tak? Dobra, super sprawa. Łukasz, jeszcze raz dzięki, podziękuj wujkowi Łukaszowi.
Dziękuję.
No i co, widzimy się już przy unboxingach tych saszetek i gazetek. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć!